Chciałem w imieniu Zarządu Powiatowego Związku Łowców powitać serdecznie wszystkie, wszystkie drużyny, które będą brały dzisiaj udział.
Wszystkie komendy, które on będzie wydawał, proszę, żebyście się do nich zastosowali. On to będzie egzekwował no, rygorystycznie. Chodzi o to, że broń, z której będziecie strzelać, czyli K B K S, broń centralnego zapłonu, kaliber pięć i sześć dziesiątych milimetra, jest bronią, która potrafi zrobić krzywdę ostateczną. Samodzielnie. Gdyby ktoś miał jakieś problemy, bo zapomniał, jak to się strzela, proszę od razu powiedzieć, tu nie ma żadnego wstydu.
Traktować to naprawdę sportowo, nie na zasadzie jakichś sukcesów albo porażek, bo są wygrani i zawsze przegrani, ale to jest zabawa. Ja to traktuję jako zabawę i myślę, że, że wszyscy będziemy po prostu tak traktować. Życzę samych dziesiątek wszystkim.
Nie, prowadzący powie, no i trzeba podchodzić.
Woda jest, wszystko jest.
To się do wyższej gdzieś.
Ani jedno mi nie weszło.
Ja ręką. Zacznie grzebać.
Ale wtedy jak poszedłem do gazety, to był bo technikum przyszedłem prosto do pracy, tu popracowałem tutaj dwa lata. I tak mnie trochę obracali, bo byłem w szkole do formalizacji. Potem byli tak, w końcu się przyszedłem do techniku, tam ja wcześniej. A gazety poszedłem na miałem dwadzieścia dwa, miałem ale nie
Najlepsze wszystko, ale jeżeli to ze sobą jeszcze nie powiedział, to też nic z tego.
No w tym już trzecią.
Powyżej dziesięciu punktów, jak ktoś ma dziesiątkę, to może zjeść.
Tak.
Znaczy ja nie mam. Ten, ten wczoraj Witek, ty musisz trzy porcje zjeść.
To co, trzy
Tak, strzelać, leży,
Trzy główne trzeba zakleić, nie?
Nie trzeba. Najlepsze nie wybiera.
Aha. Ten
Tak.
Co tu zrobić, żeby nie zarobić, a oszczędzić?
Jedna mi. Ta jedna, żeby mi nie była strzeliła, to by były wszystkie.
Proszę okazać.
W czarnym, więc...
Bardzo ładnie.
Nie, to jest taki nie. Nie,
A może być lepiej.
Pytam się prosto, no, macie grochówkę jeszcze, czy już nie jeszcze? Chodźcie na grochówkę.
No to idziemy.
Ale podobno.
Tak, jadłam.
Tak, tak marnie wygląda.
Jadłam jako druga chyba nawet.
Iromuś, daj sygnał do ognia.
Nie, no nie.
Nie?
Pierwszego rzuca na jakiś kratę. Dziewczyna, nie?
Która?
No ta, no to tak.
Tak.
W prawo wszystko poszło.
Z tamtego. Poszło jej w lewo.
W lewo? W lewo.
Tak, a to wszystko zależy od oka. Nie nerwuję się.
Brnęliśmy do końca tych zawodów. Uczestniczyło w nich osiem zespołów, tak? osiem zespołów. No, wyniki za chwileczkę ogłosi pan prezes Tadeusz Cichoń. No, ja ze swojej strony jako sędzia główny muszę powiedzieć, że poziom był dosyć wyrównany i w tych drużynach, które wygrały, no bym powiedział wysoki. Zwycięzca oczywiście zawsze musi ktoś wygrać, prawda, musi być pierwszy, drugi, prawda, i musi być też ostatni. O tych ostatnich nie będziemy, nie będziemy mówić. Cóż, no to ja bym miał tyle. Chciałem wam bardzo serdecznie podziękować za sprawne podej- strzelanie, za to, żeście byli zdyscyplinowani na stanowiskach, nie było jakichś tam problemów związanych z bezpieczeństwem. No, że już nie będę zabierał głosu. Dziękuję za to, żeście odwiedzili nasz obiekt lokowski, tą strzelnicę w Bochni. No i zapraszam na następne zawody, kiedy tylko chcecie. Jeszcze chciałem powiedzieć jedno. Ze Strażą Pożarną to akurat Liga Obrony Kraju współpracuje najlepiej, jeżeli chodzi o jakieś takie organizacje pozarządowe, ale ja już to kiedyś jeszcze raz powiedziałem, jeszcze raz to powiem. Jak ktoś jest aktywny i chce coś robić społecznie, to mówię, nie mamy co szukać innych ludzi, tylko trzeba się oprzeć na tych, co są w straży, bo ci, no innych po prostu nie ma w innych miejscowościach. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Mam przyjemność ogłosić wyniki. W pierwszej rzędzie chcę ogłosić wyniki, jeśli chodzi o zespołowe współzawodnictwo. I pierwsze miejsce i puchar Zarządu Powiatowego Związku O S P zdobyło miasto Bochnia.
Tu liczne brawa.
Drugie miejsce Rzezawa.
Też liczne brawa.
Trzecie miejsce Żegocina. Jeśli chodzi o indywidualne, indywidualną rywalizację, pierwsze miejsce Grabiarz Jakub z Łąkty Górnej,
Ile punktów?
osiemdziesiąt pięć. Bratucice Styrna Adam,
Ile punktów?
siedemdziesiąt dziewięć i Śliwa Ryszard Kiedlikówka siedemdziesiąt sześć.
Bardzo proszę pana prezesa Zarządu Powiatowego Związku O S P o wręczenie pucharu i dyplomu dla zespołu.
Szanowne druhny i druhowie, pierwsze miejsce w zawodach powiatowych, jak ogłosił pan prezes Cichoń, zajęła Ochotnicza Straż Pożarna reprezentacja z Bochni. Uprzejmie proszę o wystąpienie.
Całą drużynę.
Prawda?
Jedyna dziewczyna między nami.
Macie i niech wam przypomina, że trzeba dobrze strzelać. Gratuluję.
I dyplom jeszcze proszę.
I dyplom za zajęcie pierwszego miejsca.
Bochnia miała sto osiemdziesiąt dziewięć punktów.
Indywidualny
Indywidualne. Grabiarz.
Druh Grabiarz. Tylko, tylko to, to jest naczynie pokazowe, nie do picia, żeby było.
Jakub.
osiemdziesiąt pięć punktów na sto.
Gratuluję.
Dyplom proszę.
Dyplom. Żebyś do domu coś przyniósł też.
Drużyna, yy, drugie miejsce drużyna z Rzezawy.
Gratuluję. Który, który ten strzelał?
sto siedemdziesiąt cztery punkty.
Trzecie miejsce Żegocina.
Tylko dwa punkty mniej, sto siedemdziesiąt dwa.
Matko jedyna, tak na pani profesorkę liczyłem.
Proszę.
W strzelaniu i w ogóle we wszystkim.
Indywidualnie Styrna Adam, O S P Bratucice.
siedemdziesiąt dziewięć, czyli sześć punktów mniej od pierwszego.
Od razu widać myśliwego.
I trzecie miejsce O S P Kiedlikówka Śliwa Ryszard.
siedemdziesiąt sześć punktów, czyli trzy punkty od drugiego.
Panie Przewodniczący, żeby, żeby się poprawił do następnego razu.
Na pewno się poprawimy. Mieliśmy najlepiej, tylko dziewczyny nie mieliśmy.
Yy, bardzo proszę dla drużyny Zarządu Oddziału Gminnego Związku Gmin. Dyplom za udział.
Nie płacz.
Łapanów.
A panu już pojechał pewnie.
Ściana.
Gratuluję wam. Co to jest?
Bochnia.
Bochnia miasto czy Bochnia gmina?
Gmina. Gmina.
Gmina Bochnia.
Rzezawa.
Daj, bo, bo, bo prezesowi
Brawo, wyraźnych dyplomu, kolego.
I Państwowa Straż Pożarna.
Anima sana in corpore sano, to ludzie
Bardzo proszę, Państwowa Straż Pożarna.
Leczko, strzelaj, strzelaj, trafiaj.
W zdrowym ciele zdrowy duch.
Dziękuję. To trzeba Ja się cieszę, że przybyliście tutaj, panie i panowie, na te zawody pożarniczo-strzeleckie. No musi się coś zacząć dziać, tak jak prezes Maciejasz powiedział, a przecież nie będziemy oglądać zawodów tylko w telewizji. Ten obiekt, który tak świetnie zarządza Liga Obrony Kraju, obiekty inne sportowe, które coraz częściej powstają w gminach, w mieście Bochni, w mieście Nowym Wiśniczu, one mają służyć ludziom, społeczeństwu. I życzę Wam, żebyście z nich jak najczęściej korzystali. Dziękuję gospodarzowi, prezesowi Loku za użyczenie nam tego miejsca. Dziękuję panu serdecznie.
Zmieniałaby się władza.
Dziękuję za udział. Do zobaczenia, a może zrobimy zimową spartakiadę strzelania z broni krótkiej, z pistoletu.